Cześć do was bardzo serdecznie, tutaj Bros. This Five Nights at Freddy's trzy. Druga noc. Będzie pewnie taka sama jak pierwsza. Ale w sumie go tam nie było. No wiecie. <clears throat> No cóż.
Hey man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio training cassettes.
Muszę wiedzieć, czego się tu spodziewać.
Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that.
Hmm. Co teraz?
So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction.
Dobra, poszukamy go. O, tu jesteś.
Dude, that makes this feel legit, man.
Gdzie on nawiał?
But I have an even better surprise for you.
Ej, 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 ej.
<laughs> And you're not gonna believe this.
Springtrap.
We found one. A real one. Uh, uh, uh gotta go, man.
Gdzie ty jesteś?
Uh, well, well look, it, it's in there somewhere.
Dobra, wyślemy go.
I'm, I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found.
Hmm.
Talk to you later, man.
Gdzie on może je być?
Uh, hello?
Przebywać teraz.
Hello, hello?
Co to?
Uh, welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza.
Co to? Czego dwa razy dzwoni? Tak ma być?
Uh, these tapes will provide you with much needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes.
Coś mi tu nie styka. Gdzie ty jesteś?
Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit.
Springtrap. Halo, gdzie jesteś? Wiem, że nie w każdym pokoju.
So please pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents slash injuries slash death slash irreparable and grotesque maiming can occur.
Muszę tylko wiedzieć, gdzie. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Eee, no proszę cię, gdzie ty jesteś?
First, we will discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form.
Muszę wiedzieć.
For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk towards sound cues.
Kuźwa mać.
This is an easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd-pleasing value.
Jesteś tutaj, Bogu dzięki. Dziękuję ci, Springtrap. Te minigry mogą być dalej włączone, jeśli chcielibyście, jeśli no, chcielibyście jeszcze raz je przechodzić, to możecie kliknąć.
To change the animatronics to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
Dobra.
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside.
Dobra. Co teraz mamy zrobić?
Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed.
Skoro ten chuj tutaj jest?
We will cover this in more detail in tomorrow's session.
Nudy. Najlepiej po pipie mu po nosku, po nohalu.
Remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
No nareszcie skończył gadać. Nie wiem, czy to nie obydwa razy. Eee, tu jesteś. Nudy. Przecież wiem, gdzie jesteś. Powinno być ciekawie. Nie wiedzieć, gdzie on jest! Na początku się martwiłem, a teraz? To nudy. Popatrzymy się na, wyj- na wyjście. O, tutaj widać jego rękę. On się czasami może dwa razy sklonować. Dobra, tu nie ma baterii, mogę sobie cały czas patrzeć. Gdzie ty jesteś? A, ajajajajaj. O, tu jest jego ręka. Tak myślałem właśnie.
O, o, po moją nieobecność zjał. Teraz tutaj jest. Eee, wideo! System kamer się zepsuł. On może teraz coś zrobić. Tutaj wentylacja może się psuć chyba czasami, kiedy on... Ej! To był balon, bo on mnie mógł skłócić. Można go uniknąć w ten sposób, nie patrząc się w niego. A teraz jest ciekawie, bo nie wiem, gdzie jest. Halo? Springtrap. Hej! Gdzie ty jesteś? Ej, ej! Cofnijcie. Dobra, tutaj jest. Zlewa się z obrazem. Wygląda jak prawdziwy tutaj. Hmm. Nawiał. Tutaj jest. Ja pierdzielę. To nudy są tu, nudy. No. No, znikaj. Jeśli musisz. Godziny idą chyba coraz wolniej. Hmm, teraz gdzie jesteś? Tu jesteś. Zabawimy się troszeczkę. Co ty na to? Pójdziesz tu? No przecież, że słyszałeś. Ale nie będę z nim pomiatał się tak, no, że tu, tam, tu, tam, bo się w końcu może nie nabrać na to i coś mi zrobić. Dobra. Znów gdzieś zniknął. No i znowu tutaj, dobra. Tutaj idziesz. Głos powinien być zrobiony w ten sposób. W tym czasie. Jakoś nie widzę, on się nie rusza. Ty on w ogóle wie, że ja go obserwuję? Zwiał. Tak? Zwiał. Ogromne zakłócenia. Co mnie niepokoi. Teraz nie... Tu jesteś. Chodź tutaj. Nie nabrałeś się. Pomocy! Teraz nie wiem, gdzie jest. What the hell? What the hell? What the? What the? Co to ma być? Help me! Co to? A! A to o to chodzi! Bo... Boże, co to było? Jednak Mangle jest tutaj, ja pierdzielę, szybko! To ona lasuje mi tutaj czas. Proszę, help me! Help me!
Gdzie on jest? Tak! Boże, co to miało być? Do, już wiem, o co chodziło, nie mogłem chyba nic zrobić. Nie wiem. Ale mam to w dupie, przeszedłem. Oh, dobra, teraz Bonnie. Ehm, zobaczmy sobie kolejną grę. Zaczekaj tutaj. Sobie tylko zerknę. Tutaj chyba będzie czwarty Foxy za tej zasłony. Aha, chyba wiem już. Yy, mam w czterech pokojach znaleźć te ciasteczka. Tak, już pamiętam. Czego ty jeszcze wygląda jak kapcie? Dobra, wróćmy do punktu wyjścia. Chica już stoi, gotowa. Ej, Chica! Chica! Przeniknąłem przez nią. Dobra, już idę, już idę. Kurde, już sporo w to nie grałem. W sumie już prawie nic nie pamiętam. Ty właśnie o co to chodziło z tym. Łoś! Kurde, znów się na tym przestraszyłem. Aaaa. Dobra, teraz się skoncentrujmy na minigrach. Na początku były dwie, dwie minigry. Teraz jest jedna. Teraz się przekonajmy. Przekonamy się.
Uh, hello, hello.
Dobra.
Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
Tak, tak, Scott, pierdziel tam. O, jeden.
When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
Dwa. Bo jej nie było wcześniej. Trzy. I... I... I...
It may take a few moments.
I... Coś, coś tu chyba powinno...
Position your head and torso between these parts.
O, cztery. Dobra. A, Chica! No co to ma pistolet? Nie, to są te. Whip! Whip! Chica's Party! Impreza Chiki. Dobra. Pup. Dobra, wiem. Cieszycie się, bo dostaliście ciacho. Dobra, Chica, będziemy na dół. Tu są następni dwa wygłodzeni. Biedaki, zaraz was nakarmię. Schodź na dół. Hop, hop. Dobra. I jak znowu mogę tych drzwi nie słuchać. Czekajcie, chwileczkę. O, nie słuchać ich. Yy, to teraz wyjdźmy. No coś tu chyba było. O, chyba odtąd mieliśmy. O, stąd, tak? Tu wyskoczyć? Tak, tutaj. I martwe dziecko. Nie, płaczące. O. Congratulations! Koniec retrospekcji. Dobra, teraz na to przyjęcie jednak mam iść. Teraz już naprawdę.
No to idziemy tam. Znowu te ciastka. Tutaj. To jest ta marionetka z dwójki, tak, tak jak sądzę właśnie. Jest? Jest. No patrz, mam go tutaj. Mam tutaj samą czwórkę przyprowadzić. O ile się nie mylę. Więc wracajmy już. Happy Day! Szczęśliwy dzień! Tak, szczęśliwy! No dobra, no to żegnam się z wami, widzimy się, no przecież... Czwartej? Nie, czwartej, przepraszam was. Trzeciej nocy. Z Five Nights at Freddy's trzy. Cześć.